Witajcie, drodzy widzowie telewizji Maria Vision. Mam na imię Katarzyna i chciałam się z Wami podzielić moim doświadczeniem Boga, który pojawia się w trudnych sytuacjach mojego życia. Jak wiara właśnie wpływa, jak pomaga mi przetrwać te trudne momenty. Mogę powiedzieć, że wiara w trudnych momentach dodaje mi siły, odwagi i pocieszenia. Życie zawsze niesie ze sobą trud, mniejszy czy większy. Jednak przeżywanie go, powierzenie go Bogu i przeżywanie go z Nim powoduje, że wszystko staje się łatwiejsze. Myślę jednak, że taka postawa zawierzenia, zaufania Bogu możliwa jest dzięki działaniu Ducha Świętego. Po ludzku jest to po prostu trudne. W moim życiu taka postawa przyszła po wielu wzlotach i upadkach. Myślę, że relacja z Bogiem jest fundamentem życia. Te najtrudniejsze momenty oddane Bogu i przeżyte z Nim kształtują nas i budują w nas silny charakter. To właśnie w tych chwilach miłość Jezusa objawia się najmocniej. Bóg nas kocha i wszyscy powinniśmy to usłyszeć. Jesteśmy dziećmi Boga, jesteśmy powołani do wielkich rzeczy, niezależnie od tego, jakich trudności i zranień doświadczyliśmy. W trudnych momentach Duch Święty uczy mnie, by dziękować Bogu, niezależnie od sytuacji, jakiej doświadczyłam. Tak jak w księdze Daniela, gdy młodzieńcy zostali wrzuceni do rozpalonego pieca, wówczas wielbili Boga, dziękowali Mu, śpiewali Mu pieśni. I taka postawa, choć trudna, dzięki działaniu Ducha Świętego jest możliwa. Tak było też w moim życiu. W chwili bardzo trudnej, gdy straciłam bliskie mi osoby. W jednym z przypadków była to śmierć taty. Doświadczyłam działania Ducha Świętego, który pomógł mi dziękować Bogu i wielbić Boga w tym trudnym momencie.
Pamiętam, jak wówczas Duch Święty przyszedł ze słowem pocieszenia. Pozwolił mi usłyszeć swój głos wewnątrz, który mówił: wszystko będzie dobre, dobrze, jestem z tobą, bądź dzielna. Nauczył mnie, jak dziękować, mimo że serce pękało. Chciałam wam powiedzieć, że niezależnie od tego, w jak trudnym momencie życia znajdujecie się, relacja z Bogiem, zawierzenie Mu, takie poczucie Jego obecności jest bardzo wyzwalające i pozwala wyjść z największych opresji w życiu. Dziękuję Wam za uwagę.